W fascynującej relacji stewardess z linii lotniczych zdradzono kulisy podróży z dwiema ikonami polskiego show biznesu, Magdą Gessler i Edytą Górniak. To nie tylko opowieść o luksusie i zachciankach, ale także o nietypowych żądaniach, które czasami stawiają przed obsługą pokładową. Magda Gessler, okrzyknięta legendą lotów do Toronto, nie pozostaje obojętna wobec obsługi. Stewardesa ujawniła, że restauratorka zaskakuje swoimi wysokimi wymaganiami. Automatycznie przechodzi na ty z załogą, składając nietypowe żądania od welcome drinków po specjalne upominki. W klasie biznes odmawia przyjęcia standardowych napojów, preferując szampana, i potrafi poprosić o nietypowe usługi, jak otwarcie walizki w trakcie lotu. Stewardesa opisuje, że Magda Gessler kieruje się zasadą płacę, to wymagam, ignorując czasem standardowe procedury lotnicze. Choć niektóre żądania wychodzą poza zakres obowiązków obsługi, załoga z reguły bez sprzeciwu spełnia kaprysy gwiazdy kuchennych rewolucji. Mimo wszystko restauratorka potrafi okazać hojność, dzieląc się przygotowanymi wcześniej kanapkami z restauracji lub wręczając hojny napiwek. Relacja stewardessy rzuca także światło na podróż z Edytą Górniak. Diwa polskiej sceny również ma swoje osobliwości. W szczególności zwraca uwagę na kwestię toalety, będącej źródłem emocji na transatlantyckich lotach. Edyta Górniak, podróżująca klasą ekonomiczną premium, prosiła załogę o dostęp do toalety klasy biznes, unikając toalet klas ekonomicznych. Mimo wybierania tańszych biletów, celebrytka stawiała na komfort w tej delikatnej kwestii. Historie z lotów z Magdą Gessler i Edytą Górniak rzucają nowe światło na ich osobowości i oczekiwania w podróży powietrznej. To opowieść o luksusie, wymaganiach i niecodziennych sytuacjach, które towarzyszą największym gwiazdom rodzimego show biznesu podczas lotów.